There was a time when I thought myself the deadliest scourge of these seas. But this man,
Cześć, witajcie w kolejnym materiale od eurogamer kropka p l, w którym postanowiliśmy przedstawić Wam zebrane informacje, najważniejsze informacje o Assassin's Creed cztery Black Flag.
and like it were nothing.
Nie przedłużając, zaczynajmy. A więc, e, współczesna część rozgrywki, której poświęcimy zdecydowanie mniej czasu, osadzona zostanie w roku dwa tysiące trzynastym i bohaterem będzie tak naprawdę każdy z nas z osobna, tak można powiedzieć, m, ponieważ twórcy nie narzucają nam tym, nam tym razem imienia, mm, i ogólnie tożsamości tego bohatera z czasów współczesnych, więc będziemy po prostu anonimowym pracownikiem Abstergo, który zagłębi się we wspomnienia Desmonda. Mm, Chodzi oczywiście tu o Desmonda Milesa, e, tego z poprzednich odsłon Asasyna. I w, bo w tym okresie Abstergo opanowało już sztukę przenoszenia genetycznych wspomnień do tak zwanej chmury i każdy może odwiedzać, e, w cudzysłowie odwiedzać, przeszłość innych. Mm, I właśnie w ten sposób trafimy do, do głównego bohatera, do Edwarda Kenwaya. To będzie główny bohater. E, To jest ojciec Haythama Kenwaya, którego mieliśmy przyjemność spotkać w Asasynie trzecim. E, I urodzony w Anglii w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, nasz Edward, w tysiąc siedemset dwunastym został kaperem, e, czyli dowódcą statku walczącego pod banderą Imperium Brytyjskiego, a później wyruszył w stronę Jamajki, zostawiając w kraju żonę i córkę.
To show you more locations This is by far we've ever built. More than seventy demo
Nie wiadomo, czy to będzie istotne dla fabuły, ta jego rodzina, zobaczymy.
and showing off
E, No i niestety dla naszego bohatera rok później podpisano, mm, pokój, który kończył wojnę o sukcesję hiszpańską, która też rozgrywała się w tamtych stronach, na Karaibach właśnie.
on Andreas Island, Coconut
No i przez to Edward razem z innymi byłymi korsarzami zaczął pa-, parać się piractwem po prostu.
up ahead. Taverns are places where you
E, No i po dwóch latach tej pirackiej kariery, tak to nazwijmy, e, podczas której zdążył poznać wielu znanych piratów, e, na przykład Czarnobrodego, który był w różnych trailerach, znaczy właściwie to w jednym albo w dwóch, no nieważne, w każdym razie w tym czasie zetknął się też z zakonem asasynów, e, podczas poszukiwania pewnego cennego przedmiotu i prawdopodobnie chodzi tu o fragment Edenu, e, ale nie wiemy na pewno.
information about pirates. Of course, have a drink. Access all of this, you need to do it yourself.
E, No i to właśnie takie krótkie wprowadzenie do właściwej historii, e, której rozwój, mm, poznamy, będziemy świadkiem rozwoju tej historii w listopadzie. Jeżeli chodzi o okres historyczny, to twórcy nie pokusili się może o ogromny skok czasowy, mm, ale w zakresie jakby środowisk jest już o wiele lepiej.
Fight is over, In the tavern, there's plenty of rum to but too much survive.
Mm, I w zakresie rozgrywki też jest całkiem nieźle, chociaż wiadomo, zawsze mogło być też lepiej. E, Ale deweloperzy wzięli jeden z lepszych elementów Assassin's Creed trzy i postanowili wokół niego zbudować praktycznie, em, większość, większą część gry. Chodzi tu oczywiście o żeglowanie, czyli element, e, przemieszczania się po morzach, ale też element walki morskiej.
Now that covered, each viewpoint
Wszystko to zostało mocno usprawnione, ma być wygodniej, ma być bardziej intuicyjnie.
Skippers the map and activities
No i dostanie, dostaniemy na przykład więcej rodzajów, em, amunicji, kul armatnich, więcej przeróżnych ulepszeń okrętu i tak dalej, i tak dalej.
when we get back. The world is massive. We need to
E, nie ma oczywiście mowy o realizmie jakimkolwiek, czyli jest tak samo jak było w trójce, więc, e, to nie jest symulator żegla-, okrętu, żeglarstwa, ale to nie o to chodzi, prawda? Więc no właśnie, poza pływaniem będziemy też na szczęście odwiedzać ląd, mm, a tego będzie całkiem sporo, ponieważ świat w ogólnie w Assassin's Creed cztery, e, będzie większy niż w jakimkolwiek innym asasynie, ale możemy spodziewać się różnorodności, co jest najważniejsze.
The audience are also an opportunity for us to show off how expansive this world really is.
Wyspy, wysepki będą, e, dżungle na stałym lądzie, wioski, porty, wioski rybackie, ale będą też duże miasta, co najważniejsze.
Climbing and
Będzie na przykład europejska Hawana, e, która przypomina nieco Wenecję z Assassin's Creed dwa.
set to hit
Będzie Kingston, który będzie z kolei przypominał miasta z Assassin's Creed trzy i będzie też, też Nassau, tak zwane na Bahamie, określane jako niebo dla piratów. To będzie najbardziej egzotyczne i z architekturą, której jeszcze w tej serii nie widzieliśmy.
target situation. We can see some guards around.
Sam świat będzie wielki, jak już wspomniałem, em, ale ma też nie być pusty, jak obiecują twórcy, ponieważ mamy zająć się wieloma czynnościami, szukaniem skarbów, między innymi wykonywaniem kontraktów, e, wykonywaniem zabójstw dla, dla zakonu asasynów, kiedy już ich poznamy i spotkamy, eksplorowaniem ruin, nurkowaniem, braniem udziału w starciach na morzu czy polowaniem na morską faunę.
These contracts
A wszystko to oczywiście tylko część aktywności pobocznych, bo poza tym czeka nas oczywiście wątek główny, no i istotnie, istotniejsze misje poboczne zlecane przez różnych N P C-ów.
opportunities. For now, with the explosive
Powrócą też, e, elementy rozbudowywania ulepszania ekwipunku bohatera, e, i przede wszystkim też okrętu naszego, e, Edwarda, więc, e, i zasoby niezbędne do craftingu, ich pozyskiwanie też będzie częścią tych aktywności pobocznych, które jednak będ-, będą istotne, ponieważ będziemy zwiększać, no, naszą siłę tak naprawdę.
detected attachment. Now that we
E, I te surowce wszelkiego rodzaju znajdziemy na przykład na innych statkach, znajdziemy je w różnych zakątkach świata. Mm, A propos tych statków, to w każdej chwili będziemy mogli podejrzeć przy, przy użyciu lunety, co przewozi dany okręt i zdecydować, czy zechcemy sobie przywłaszczyć, przywłaszczyć, e, ładunek, który przewozi.
here themselves.
I w różnych miejscach świata będziemy też odnajdywać projekty ulepszeń, tak zwane blueprints, e, które następnie te przedmioty dzięki tym planom będziemy mogli wykonać.
Upgrade to the most powerful pistols our money has. Of course, there's a lot of customization.
Assassin's Creed cztery jest oczywiście pierwszym asasynem, który trafia na konsolę nowej generacji i oczywiście oznacza to skok jakościowy, mm, w porównaniu do poprzednich odsłon, jeżeli chodzi o grafikę, oczywiście na P S cztery i na Xbox One, no i na P C.
If it was left
Ale nie chodzi tu nawet o same wizualia, ale też o inne elementy, na których implementację twórcy mogą sobie teraz po prostu pozwolić w końcu.
here, we can see to get to him.
Chodzi tu na przykład, właściwie przede wszystkim o brak ekranów ładowania, dzięki czemu rozgrywka będzie bardzo płynna, ponieważ możemy zrobić zamieszanie w mieście, pokonać patrol żołnierzy, a później, no nie wiem, wybiec do portu, wskoczyć do wody na statek i po prostu odpłynąć w dowolnym kierunku przy zupełnym braku loadingu, więc to na pewno wpłynie pozytywnie na odbiór, e, gry.
So really feel. Able to have see the foliage, better light Now the dog
No i wcześniej wspominałem o rozgrywce morskiej i trochę lądowej, ale jeszcze warto wspomnieć, że ta rozgrywka na lądzie będzie przypominać oczywiście inne odsłony serii, choć wprowadzono pewne zmiany. E, znikną na przykład ściany ograniczające dostęp do niektórych części miast czy świata, takie jak mieliśmy w poprzednich częściach. Pojawiała się w pewnym momencie na przykład ściana taka, wyglądała jak cyfrowa ściana, tak to nazwijmy.
this along with stealth fans have
Nie mogliśmy po prostu przejść, to zniknie. Cały świat będzie od razu otwarty w czwórce.
we're showing off a new
Um, I zniknie też element synchronizacji.
Berserk
Przy zabójstwach będziemy mogli dokonywać ich do, w dowolny sposób i też trochę zmieniono system strzelania, czyli będzie ręczne celowanie, tak jak w strzelaninach trzecioosobowych. Poza tym niestety identyczny niemal pozostał system poruszania się oraz walki. Znaczy poruszanie się to jeszcze ok, ale system walki przy użyciu broni białej pozostał praktycznie niezmieniony, więc to może niektórych rozczarować. Pośród nieco mniej istotnych informacji można wymienić jeszcze takie smaczki jak na przykład playlista w cudzysłowie piosenek, jakie może śpiewać nasza załoga podczas rejsu, więc to całkiem ciekawa rzecz. W każdym momencie też będzie można wyjść z Animusa i pozwiedzać siedzibę Abstergo, więc to też jest ciekawostka. Dalej jeszcze na przykład w trybie dla wielu graczy, który powrócił niemal w takiej samej formie, w jakiej był obecny do tej pory w serii. Otrzymamy w tym trybie multi możliwość tworzenia własnych trybów gry, więc takiej bardzo szerokiej kustomizacji tych trybów, więc to też jest interesujące dla fanów właśnie zmagań sieciowych. No więc tak, Assassin's Creed cztery zapowiada się naprawdę ciekawie, nawet nie jako kolejny Assassin może, ale bardziej jako po prostu piracka gra, gra w pirackich klimatach, więc zachęcamy do dyskusji, jaki, jakie jest wasze zdanie na temat tej części, podzielcie się swoją opinią na temat produkcji i stosunkiem do całej serii. Możecie na przykład zdradzić, na jaki okres historyczny liczycie w przyszłorocznej odsłonie Assassin's Creed. A ode mnie to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnych materiałach.